Z powodzeniem mogę mieć, co podyktuje mi pragnienie. Nie mówiąc już o napaleniu, napalenie tego, czego nie ma w menu. Ja mam na zamówienie i mam to jak w banku, tak jak wave mam w wienie. Zewsząd otacza mnie najbliższe otoczenie. Nie jak na soska mam czyściutkie sumienie. Cztery litery terenówką w terenie wożę. Mam z baldachimem łoże, w nim na rodzinę łożę.
Siemka, dzisiaj jestem na rybach. W tej miejscu, w którym będę łowił, bo woda już cała została wodą rozmięta. To się rozpakuję i zacznę łowić, ok? Na razie na ochotkę nic nie brało, zmieniłem na piłkę. Jestem już dwadzieścia minut. Miałem jedno fajne branie, ale za wcześnie zacząłem i nic z tego nie było. Pokażę spławik. Na tym spławiku już łowiłem z tamtego miejsca tam. Kawałek za tym drzewem i tam przy moście. Nie wiem, czy widać fajny spławik. Nie, nie widać. Chyba lekko zaczęło kropić. Może będą następne brania. Na razie ich nie mam, miałem jedno. Nie widziałem jeszcze, żeby w tym sezonie ktoś na tym sobie jeszcze łowił. Nie wiem. Ale ryba powinna być. W tamtym roku mi tu jedna za drugą szła. To jak coś weźmie, to pokażę wam. Się porządnie rozpadało. Tak. A mi coś chyba bierze. Się coś tam bawi, bo było widać ma swojka. Jakieś... Może na nagraniu zrobię cięcie. Nie wiem. Na razie tylko jedno branie miałem. Jak pada. Gdyby nie padało, by było lepiej. Bawi się coś. W kubie. Mam nadzieję, że mi się uda. Cały telefon już mokry.
Mogłem sobie wziąć podpórkę, mi ręce zmarzły. Leję. Nic nie bierze. Jak złowię coś, to pokażę. Ale na razie nie bierze, jest im godzina. Ach, tylko zmarzłem. Właśnie złowiłem moją pierwszą rybkę na tym stawie w tym w dwa tysiące trzynastym. Bo mały karasek srebrzysty. Go rozpakuję. Pada tu, pada. Ła. Nie będziecie widzieć. Chwilę, bo muszę rybkę otoczyć. Parę się no, no, no wyszedł. Okej. Tak, karasek ładny. Płynie. Aha, aha, aha. Akurat jak zrobiłem, to już przestało wpadać. Okej. Okay. Sobie trochę siły naderza. O, i popłynęła. Może mi jeszcze coś weźmie. Tak dla ciekawostki nie złowiłem na żadne robale, na ochotkę, pinkę, tylko na kawałek bułki. Nie, myślałem, że mi nic nie weźmie w jesień na bułkę, a tu jednak. Dobra, jak mi coś weźmiesz.